He's going to test and is the origin
Ist der Ursprung,
Czy ten początek,
all this
die
existence,
czy przyczyna tej
Ursache des Daseins,
all its chaos and misery,
egzystencji z jej chaosem, nędzą,
in seinem Chaos, seinem Elend,
security,
seinem Durcheinander, seiner Unsicherheit?
bałaganem i niepewnością,
is thought the cause of all?
Ist es das Denken, das die Ursache all dessen ist?
czy przyczyną tego jest myślenie?
And if it is the thought is the cause of
Wenn das Denken die Ursache ist, dann kann das Denken auch beendet werden.
Jeśli przyczyną tego jest myślenie, to jest też możliwe skończyć z myśleniem.
where there is a cause, there is an end.
Wo es eine Ursache ist,
Tam, gdzie jest przyczyna,
Where there is a beginning, there is an end.
gibt es auch ein Ende. Wo ein Anfang ist, ist auch ein Ende.
tam jest też jej koniec.
If you are addicted or if you are a smoker,
Wenn Sie ein Raucher sind,
Tam, gdzie jest początek,
an end.
gibt es eine Ursache und Sie können sie enden.
tam jest też koniec.
So similarly, the thought
Jeśli palisz, jest przyczyna i możesz ją zakończyć.
Wenn das Denken die Ursache für den Zustand ist,
of the world,
Jeśli myślenie jest przyczyną tego stanu,
in dem sich die Welt befindet,
then that can be ended.
w jakim ten świat się znajduje, to jest możliwość, aby to
dann kann das auch beendet werden.
With the end there is a new beginning.
zakończyć.
Und mit dem Ende gibt es einen neuen
Totally
I koniec
Anfang.
the thought has put together.
umożliwia nowy początek.
The following all this,
Ein Anfang, der etwas ganz anderes ist als das, was das Denken zusammengefügt hat.
Początek który jest czymś zupełnie innym niż to, co do tej pory myśl
the origin of all.
Ist also das Denken der Ursprung all dessen?
stworzyła. A zatem, czy myśl jest tą przyczyną?
Would you like the speaker to go into all this?
Chcesz, aby mówca dalej się
Möchten Sie, dass der Sprecher sich weiter damit befasst?
Not for you to follow.
tym tematem zajął?
Nicht, damit Sie das übernehmen.
I am not your guru.
Nie po to, abyś to przejął. Nie jestem twoim guru.
Ich bin nicht Ihr Guru,
I am not your leader.
Nie jestem twoim liderem.
nicht Ihr Führer.
Nie jestem twoim filozofem.
I am not your philosopher.
Ich bin nicht Ihr Philosoph.
But Peacock has gone into this matter very, very deeply. All his life he has gone
Der Sprecher hat sich sein ganzes Leben lang sehr eingehend mit diesen Dingen befasst.
Mówca zajmował się całe życie tym tematem i znalazł się w miejscu, w którym
Und er ist dabei an einem Punkt angelangt,
for himself realized
sam dla siebie tą przyczynę rozpoznał.
wo er für sich selber die Ursache gefunden hat.
And meditation is only When we have discovered the cause and the ending of the cause, then meditation begins.
Und Meditation beginnt erst, wenn man die Ursache und das Ende der Ursache.
Medytacja rozpoczyna się dopiero wtedy, gdy rozpoznasz przyczynę i koniec tej
Meditation isn't what you are all
Meditation ist nicht, was Sie alle
przyczyny.
doing,
versuchen.
Medytacja to nie jest to, co wy próbujecie robić.
and the concentrate follow
Es ist nicht der Versuch, sich zu konzentrieren,
To nie jest próba koncentracji, stosowanie
meditation.
Methoden und Systemen zu folgen.
metod i systemów.
Meditation comes naturally
Meditation stellt sich natürlich und ungeladen ein,
Medytacja przychodzi naturalnie, w niewymuszony sposób.
when you have finished with all the causes.
wenn Sie die Ursache beendet haben.
W chwili, gdy zakończysz działanie przyczyny.
So as the function of a speaker, of any vanity,
Der Sprecher sagt nur,
Mówca chce tylko powiedzieć,
of any sense of doing propaganda,
bez próżności,
ohne Eitelkeit und ohne jegliche
is let us
bez propagandy.
Propaganda, lassen Sie uns gemeinsam gehen und herausfinden.
Pójdźmy razem po rozwiązanie.
walk together on the same road.
Auf demselben Weg, auf demselben
Tą samą drogą,
Not
Pfad,
tą samą ścieżką.
your path, my path,
Nie twoją
nicht auf Ihrem oder meinem Pfad,
path of intelligence.
i nie moją ścieżką, lecz ścieżką
sondern auf dem Pfad der Intelligenz.
Your intelligence of the speaker.
inteligencji.
Intelligenz, die weder die Ihre noch die des Sprechers ist.
Inteligencji, która nie wywodzi się ani z ciebie, ani z mówcy.
Intelligence to discover the cause.
Diese Intelligenz geht einher mit der Entdeckung der Ursache.
Ta inteligencja wyłania się z odkrycia tej przyczyny.
When the discovery of the cause, there is that supreme intelligence,
Mit der Entdeckung der Ursache ist die höchste Intelligenz
Z odkryciem przyczyny pojawia się ta największa
which in its very nature is compassionate love.
mit ihrer wahrhaftigen Natur nach mitleidige Liebe ist.
inteligencja, której naturą jest współczująca miłość.
We are asking one cause.
Vielleicht
Perhaps there is no other cause but this one.
Możliwe,
Vielleicht gibt es nur diese eine Ursache und keine andere, das Denken.
że właśnie to jest ta jedyna przyczyna. Myśl, myślenie.
The man has never gone into this question.
Der Mensch hat sich nie mit dieser Frage des Denkens auseinandergesetzt.
Właściwie człowiek jeszcze nigdy nie zajął się tym pytaniem dotyczącym myśli.
Scientists are beginning to inquire.
Die Wissenschaftler fangen eben erst mit dieser Forschung an.
Uczeni w tej chwili dopiero zaczęli to badać.
The Hindus have gone into it up to a certain point, the ancient Hindus
Die Hindus haben sich bis zu einem gewissen Punkt damit beschäftigt
Hindusi
stopped
rozpatrzyli ten temat do pewnego momentu,
und dann damit aufgehört.
but we
ale też przerwali.
Aber wir, die gewöhnlichen Leute,
Ale my, zwykli ludzie, z naszymi codziennymi problemami i lękami,
mit unseren täglichen Problemen und Ängsten
and our pain,
und Bindungen und Kümmernissen und Schmerzen, wir stellen diese Frage.
związkami, troskami i bólami, my stawiamy to pytanie.
is all this the result?
Ist das alles die Folge des Denkens?
Czy to wszystko jest konsekwencjami myślenia?
Important is Feeling,
Denken beinhaltet Gefühl
Myślenie zawiera w sobie uczucie i odczucie,
und Fühlen,
the pleasure, the fear,
die Vergnügungen und Ängste.
all that part of thought.
przyjemności i lęki.
All das ist Teil des Denkens.
To wszystko jest częścią myślenia.
And if thought has created this world in which we live,
Das Denken hat die Welt, in der wir leben, geschaffen.
Myślenie stworzyło ten świat, w którym żyjemy.
Manches davon ist von großer Schönheit.
Niektóre rzeczy są przepiękne.
Die wunderbaren Kathedralen, die Moscheen und Tempel,
Te wspaniałe katedry, świątynie.
the literature,
Poezja, literatura.
die Dichtung, die Literatur.
but what is inside the cathedrals, the mosques, the temples are put there by thought.
Ale to,
Aber was in den Kathedralen, Moscheen und
Speaker once
co w tych katedrach czy świątyniach miało mieszkać, zostało stworzone poprzez myśl.
Tempeln wohnen soll, ist vom Denken geschaffen worden.
in India,
Vor einigen Jahren hielt der Sprecher Reden in Indien.
Kilka lat temu przemawiał mówca w Indiach
was speaking all over India, and he happened to be behind Mr. Gandhi.
Und er folgte zufällig Mahatma Gandhi.
i przypadkiem szedł śladami Mahatma Gandhi.
And Mr. Gandhi, whatever you want to call him, was saying that
Gandhi sagte damals,
Gandhi mówił wtedy,
everybody could enter the temple. That time only
dass jeder in die Tempel durfte.
że każdy ma prawo wstępu do świątyni.
Brahmanas could enter the temple.
Zu jener Zeit
And he was saying
W tych czasach tylko brahmani mogli wstępować do świątyni.
waren es nur Brahmanen imstande, die Tempel zu betreten.
can enter. So, people
Und er sagte, Gottes Tempel jeder darf eintreten.
Gandhi powiedział, że do boskiej świątyni każdy może wstępować.
came to the same town next week. So they asked,
Der Sprecher besuchte in der nächsten Woche die gleiche Stadt.
Tydzień później odwiedził również mówca to miasto.
Und so fragte man ihn, um ihn hereinzulegen: Was meinen Sie?
they said, what do you say?
A zatem zapytano go, żeby go
Non-Brahmin should enter temple.
Sollte es nicht Brahmanen erlaubt sein, die Tempel zu betreten?
złapać w pułapkę, jak uważasz?
God doesn't exist.
Czy nie brahmani mogą wstępować do
Die Antwort war sehr einfach. Gott lebt
If he exists
świątyni?
nicht in Tempeln.
at all, it's somewhere else,
Odpowiedź była bardzo prosta.
man's thought, right?
Bóg nie mieszka w świątyni.
Wenn es ihn überhaupt gibt, dann woanders, ganz außerhalb des menschlichen Denkens.
Jeśli w ogóle istnieje, to mieszka w zupełnie innym miejscu, poza ludzkimi myślami.
Aber das gefiel ihnen nicht. Deshalb geht alles so weiter.
Thought is the result.
Ale to się im nie podobało.
Wenn das Denken die Ursache dieses Chaos
Dlatego też nadal się nic nie zmieniło, gdyż myślenie jest przyczyną tego chaosu.
Can end totally
ist, dann kann Denken Enden und etwas völlig Neues kann beginnen.
And it's your responsibility as a human
Wtedy skończy się myślenie i może rozpocząć się coś zupełnie nowego.
Und es ist Ihre Verantwortung als Mensch. Nicht als Individuum, sondern als Mensch.
I to jest twoja odpowiedzialność jako człowiek, nie jako indywiduum, lecz jako człowiek.
in the Arabic, in the English, West, East, you are that human being asking this question.
Ten człowiek, kimkolwiek jest, stawia to pytanie.
Dieser Mensch, wo immer er auch sei, stellt diese Frage.
Is that the cause?
Czy to jest tą przyczyną?
Ist das die Ursache?
And if it is the cause,
Und wenn das die Ursache ist,
Jeśli to jest przyczyną,
cause can be dissipated.
jak możemy ją rozwiązać i zakończyć jej działanie?
wie kann man diese Ursache auflösen und damit beenden?
Therefore, from <coughs> the ending of it, a new beginning,
Aus ihrem Ende erwächst ein neuer Anfang, ein ganz neuer Anfang.
Z jej końca wyrośnie nowy początek, zupełnie nowy początek.
which is the real revolution,
Das ist die wahre Revolution,
To jest ta prawdziwa rewolucja.
not the communist
Nie ta komunistyczna czy terrorystyczna.
nicht die der Kommunisten
or the terrorist.
oder die der Terroristen.
And so, what is your responsibility
Za co ponosisz odpowiedzialność?
Was ist Ihre Verantwortung?
to that question?
I jaka jest twoja odpowiedź na to pytanie?
Und was ist Ihre Antwort auf diese Frage?
The ball is in your court.
Ta piłka jest w twoich rękach.
Der Ball ist bei Ihnen.
You understand that word?
Rozumiesz to sformułowanie?
Verstehen Sie diese Formulierung?
And they are playing tennis, the ball is in your court. So how will you answer this?
Was ist Ihre Antwort?
Jaka jest twoja odpowiedź?
Together, during all these talks and question and answer meetings, we will
Gemeinsam werden wir uns in diesen Reden
Będziemy w tych przemówieniach wspólnie pomagać sobie
together find
gegenseitig helfen, um das zu entdecken.
nawzajem, aby to odkryć.
for you to find,
Damit Sie es entdecken,
Abyś ty to odkrył,
so that you are not a follower,
damit Sie kein Anhänger werden,
abyś nie był żadnym wyznawcą,
so that you have no authority
damit Sie keine Autorität über sich dulden,
abyś nie tolerował żadnego autorytetu ponad sobą.
over you to tell you what to think and what to do.
die Ihnen sagt, was Sie denken oder tun sollen.
Autorytetu, który miałby ci mówić, co masz myśleć i robić.
Then you are a complete human being.
Wtedy będziesz zupełnym, kompletnym człowiekiem.
Dann sind Sie ein vollständiger, ein ganzer Mensch.
I think that's enough for this morning.
Uważam, że to wystarczy na dzisiaj.
May I go?
Ich glaube, dies ist genug für heute. Darf ich gehen?
Mogę odejść?